Tu nie ma telefonu?
No wiesz, no lepiej sobie przed
Moi drodzy,
Na telefonie nie może?
witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym trzynastym.
Wiesz, to ja jednak mu pasożytuję, nie on.
No Jezu, mógłby się poświęcić przecież. Grida na telefonie zagrać.
No mógłby się do Grida poświęcić, też mi się wydaje, no Grida na telefonie...
No. Na telefonie w Grida nie zagrasz, nie?
Nie no, ja się śmieję Jacko, ale możemy, na, na pewno zagramy coś, chłopaki. Ej, daj go.
Dajcie, dajcie zaproszenia Kabanowi.
Ej,
Takie...
No już wszyscy
Derko, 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 powiedz Jabłkowi, że znajdę koledzy jego i gramy na Grida.
Tam innym w razie W.
Jabłko pije tego, jabłko...
Kogo tak szumi, kogo tak napierdala?
Ja jest... Ty u mnie chyba, ja sobie to ogarnę, ja sobie to ogarnę. Ej no, ty w ogóle to się podgłoś w, nag- w nagraniu potem, bo ci nie słychać na odcinku.
No tak, no bo trochę mam szumy z gaming laptopa, wiesz o co chodzi?
No to okej.
Dlatego się przyciszam czasem, żeby tego nie było tak słychać, jak nikt nic nie gada i jest cisza, kurwa, nie?
No, powi powinno teraz być bez tych szumów, więc...
Dobra. To startuję.
Oh yeah.
Dawaj no.
Kurde, a wiesz co jest najgorsze, no?
Znowu zapowiedz wszystkich, co nie?
No już.
Ja mam, wiesz co jest najgorsze.
No z nami jest Radox, Derko, Zikciu, Potion, Jacob,
Siema.
Witam.
Rekin,
Siema.
No.
Wiesz co jest znowu najgorsze?
Już od minuty się nagrywa, co?
Najgorsze jest, że e, ten... Jak jechaliśmy tam ten wyścig, to gadałem tam w którymś momencie z mamą o tym, czy bym coś zjadł na kolację. I wyrzuciłem słuchawki z uszu, jeździłem jedną ręką, w ogóle się patrzyłem za plecy do mamy. Cię wyprzedziłem, już chciałem ci powiedzieć, że chuj ci w dupę, że
Co ty, Kabono, z Volkswagenem Golfem jedziesz?
No, z ciekawości.
Że cię wyprzedziłem gadając z mamą i jedną ręką grając, a niestety na końcu się nie udało.
Coś no jakby ja też gram jedną ręką, ja też gram cały czas jedną ręką, nie?
Poddymić.
Słabe miejsce na koniec sezonu.
I chcę to poddymić.
Ja z ciekawości biorę tego golfa.
A myślicie, że Lusia i Vera ładnie o nas mówią teraz?
Ej,
Jak
Myślę, że nie, myślę, że dupę
chłopaki, mam...
Golf jak
każdemu.
Chłopaki, mam, mam,
ulepszysz, ten golf jak go ulepszysz, to wcale nie jest taki zły, tak szczerze.
mam chłopaki pewną teorię.
Jaką?
Zobaczcie, na ostatni, jak ja ostatnio byłem na nagrywkach, czyli te pięć odcinków, co wy nagraliście ostatnio beze mnie, to chuj z tym, ale ostatnio jak robiliśmy nagrywki, czyli te pierwsze i te drugie nagrywki, Jacob, co to?
O,
Logan.
Kurwa, nie, nie co, co klikłem, o co chodzi?
o.
No pojechałeś do tyłu na starcie.
No niestety,
Ja pierdolę.
Ulung. Ulung.
niestety Logan bez punktów.
Jaka głupota w ogóle, to
O, ale zetnę.
Słucham.
Co tu się kurwa, czemu ja ściąłem, jak ja z lewej strony
Nie słyszę cię, mamo. Dalej cię nie słyszę.
Czym ty jeździsz, Neo?
Camaro. O, słynna beczka Andrzejek.
O kurde, jak to jeździ!
Ale wziąłem.
Czemu ścięty?
Na tej mapie był wyścig o
Kurwa, żeś mnie pchnęło, przecież
O kurwa.
stóweczny.
pchnął cię w ściętego.
A jedziesz? A jedziesz?
No, ścięty miałem.
Powiem wam tak, golfer to takie gówno.
Derko dyskwalifikacja.
O!
Co tu się dzieje?
Co my w piątkę wyścigi będziemy jeździć?
Ty się naucz kasować, ja ci to zawsze mówię. Neo, naucz się kasować.
No i czemu ty się kurwa niewidzialny robisz? Przecież to jest niesprawiedliwe.
Ty się naucz kasować, ty się naucz kasować.
Ale czemu się robisz niewidzialny?
Ale no ty nie umiesz kasować, stary.
Ale czemu się robisz niewidzialny? Ja zadałem ci pytanie, dlaczego się robisz niewidzialny?
Ale no naucz się kasować.
Nie, no, te, no głuchy kurwa, dobra, uszy sobie przeczyść.
No bo jak jesteś do mnie przyklejony dziesięć sekund, to się robię cieniem, bo gierka wykrywa, że jakby stoimy przy, przyklejeni.
Tak. Szkoda, że jak ma wykryć, to nie wykryje.
Dareczkowi co, neta wyjebało, czy?
Chyba mama.
No i takie jest życie, moi drodzy, jak jesteś szkolnym school kidem, no to niestety, moi drodzy, przychodzi mama do pokoju, wyłączasz gierkę.
Nie wiem. Poważnie my żeśmy, kurwa, prawie godzinę czekali na to, żeby dwa razy wyścigi restartować.
No przez Derka, przez Derka i finalnie i tak, kurwa, escape.
To nie pozdrawiamy Derka, nie
Ale Deadpool też angielszczyzna.
Ale Deadpoola nie ma, ale nie, ja nie wiem, jaki jest powód, że Deadpoola nie ma, tak szczerze.
pozdrawiamy Wery, nie pozdrawiamy Łucji na tym odcinku.
To jest też ciekawe, kurwa, że on jest na mucie, nie odpowiada, nie odpisuje, nie wiem, kurwa.
W robocie jest, pisał, odpisał mi, w robocie jest, a powinien by zaraz być.
No jeżeli ważny prywatny powód, to...
Powinien zaraz być, mi odpisał tylko.
No też mi się wydaje, że to jakiś poważny powód, bo nigdy, kurwa, Deadpool czegoś takiego nie zrobił.
To akceptujemy.
Moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę, już niedługo Down and Dawson u nas na kanale. O kurwa, tak se, da, tak se wziąłem, kurwa, wybielaczem se się tym, na, na, na... Co ty, kurwa, człowieku?
Ja już kurwa nie dojadę, coś czuję.
A ten golfik, jak ci się tym golficzkiem jedzie? Volkswagen. Volkswagen.
Myślicie, że Darko druga dyskwalifikacja?
Średnio, średnio.
Może być.
No.
No niech będzie w klasyfikacji, nie spierdoli.
Jest...
O, jest.
Nie ma. Nie ma Darka.
Andrzej!
No Kaban tam, y, wiesz, trochę przy...
A, tak, faktycznie, widziałem, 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 widziałem. Ale...
Ten Volkswagen nie ma buta.
No bo jest nieulepszony, jakbyś go ulepszył, to by miał. Wiedziałem, wiedziałem i oczywiście we mnie.
Wiesz co, gruby?
Co?
Gówno.
<laughs>
Zjedz je równo. No, Andrzejek. Jak... Ale już kurwa bym prawie w ciebie uderzył.
Bo ja się uczę drifta, bo ja się uczę drifta.
Aha, no dobra, okej.
Czego ty się uczysz?
Drifta, bo ja tego B przycisku to ja nigdy nie używałem.
Czekaj, co ty robisz? Uczysz się?
Okay.
Niepodobne.
Jakiego przycisku, kurwa?
<laughs> Oj nie.
B.
<laughs>
B?
B na padzie, B na padzie.
Aha. A ja...
A ty, Michu, używasz tego B na padzie?
Zależy, jak są ostre, ostrzejsze zakręty, to
A Jacob się coś odezwie,
No.
używam.
czy będzie całe okrążenie bez żadnego drugiego okrążenia?
Mogę, mogę się odezwać, ale właśnie chciałem zobaczyć, to B napadzie, co to daje.
Jak są takie sto osiemdziesiąt bardziej, co?
Nie!
Co to daje?
No taki mocniejszy drift.
No z ręcznego,
Że ręczny
Kurwa, macie...
ręczny, no ręczny zaciągasz.
Tak szczerze powinien być zak zakaz grania na padzie.
Ale ty to też masz pod
Tak szczerze, to jest nie,
Przysięgam,
jakim...
nierówne
przysięgam,
Kurwa!
styki.
No ja pierdolę.
przysięgam, kurwa. Najpierw czekam pół godziny, żeby można było na neta wejść. Potem jak uszedłem, to kurwa instrukcja robienia kawy jakimś gównem.
Człowieku, patrz co... No.
A co ty, co ty?
Co wy tam hamujecie z przodu?
Dwa wyścigi niezaliczone.
Teraz celowo po hablu dałeś na prosto.
No, a to Derko, żeby to w generalce nie zadecydowało.
No to zadecyduję, no bo tu się tak odpierdala, że nie wiem, no kurwa, czekam pół godziny.
A co ci nakazano?
No czy patrz, czekam najpierw pół godziny, żeby neta mieć wolnego, mama tam coś robiła. Jak już usiadłem, to jeszcze Maćka do snu położyć. Wracam, zaczynamy ten wyścig i już słyszę jakąś sprutę.
A jak ja do Leona jechałem, to się śmiali, no niezła hipokryzja.
Już słyszę jakąś sprutę,
Jaka? No, no.
O, mister Hebel.
schodzę na dół i schodzę na dół i potrzebujemy tłumacza, tłumacza angielskiego, bo to najpierw
Ale co Hebel, to nic nie...
Akurat teraz przez trzy najbliższe te nie zrobił Hebla, bo byłem na jego kamerce.
jak, jak do kawy i potrzebuję pomocy.
No właśnie.
Najbliższe nie, ale na jednym zakręcie jak ja byłem, to mi
No, zrobiłeś to samo, widzę.
No ja tam kurwa obrotówkę.
celowo, żebym wytracił speeda.
Stałeś, ale nie stałeś.
Ej, ale wracając do teorii, bo nie skończyłem wam
Co?
Ale ja też wytraciłem speeda, więc to równo.
teorii mówić. Nie, skoń...
Potion, ty używasz hydrołapy?
No ja cały czas hydrołapą wchodzę w zakręty.
No ja też cały czas.
nie skończyłem wam teorii mówić ogólnie.
No cały czas klikam tylko
Jakiej to?
No.
delikatnie ten i...
Patrzcie, na tych pierwszych nagrywkach Deadpool nie za dobrze jeździł, pamiętacie?
Mhm.
Właśnie nie, on na pierwszym sezonie dobrze jeździł, teraz...
Teraz Kabanus wybiera, teraz Kabanus wybiera intujący samochód. Dwa pieski na intują, żeby Neo magicznie mógł być wyżej w tabeli.
Skitu.
Nie, no to ja tylko na poziomie Jacoba, tylko Jacob ma coś do takiego wpaść po gorzki, że on to...
Skitu. Skitu.
To nieźle macie, kurwa, teorię chuja z buta wyciągnęliście i
sto procent.
No tak, faktycznie, bo faktycznie ja nie mam swojego
co?
Ale
mózgu,
A potion, a
prawda jest taka...
tylko Jacob mi, Jacob tylko myśli za mnie i mi wysyła.
potion, a potion taki, wiesz, a potion taki, żeby
Ale to jest pierdolenie tak szczerze, a to jest chuj pierdolenie.
trochę
Neo
I to nie
ten...
stawia, ke...
potraki.
Dobra, nie, to nawet nie ma co gadać tak szczerze.
Neo stawia kebaby za...
A potion pozory, żeby trzymać, co nie?
Neo, Neo stawia kebaby, żeby z miejscem na gridzie.
Ale co ty pierdolisz, kurwa, co ty pierdolisz? O, dobrze, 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 napierdalać go.
Wiemy jak jest.
Pięknie.
Już piesek Nea kasował z przed chwilą, no, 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 był,
No, boli cię to, boli cię to.
Oj,
był wydany
Ale jak,
Zikciu się w kogoś wpierdala.
był wydany oczy.
ale jak twój pan kogoś skasuje, to nie, to jest wtedy, to jest wtedy wszystko dobrze, to jest wtedy twój pan,
O kurwa!
Kurwa Derko.
o, kocham swojego pana.
Właśnie, o kurwa. Ale nie, szczerze, Neo jest takim hipokrytą w tym, co ty mówisz.
No ale przecież twój pan cały czas rozpierdala kogoś, cały czas komuś.
Spesik na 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 na.
To jest odwrót, to jest odwrotny spezik, odwrotny spezikowa mapa.
No, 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 no takim filmie.
Spesik ananana anana.
No powiedz to teraz, kurwa.
Sorry. Ej, a Michał, a ty się denerwujesz o spesik na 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 na?
Nie, nie.
A, a
No.
Nie.
odezwiesz się, Michał, dzisiaj?
<laughs>
Nie, nie, chłopaki, ha, ha, ha.
Jakby niezależnie co odpowiedział, wy byście zareagowali tak samo.
No w sumie też jest, to jest prawda.
Nie, nie.
Nie, no to jest prawda.
Ja bym powiedział, że tak, to byście też się coś tam zareagowali.
Nie, no jakbyś powiedział, że tak, to by jeszcze częściej to robili.
Nie, to ja bym przestał.
A jakbym powiedział nie, to wiadomo, że walę w chuja albo ten.
Ja bym...
No tak, no to jest prawda.
Później mówię
Ej, ale widzisz,
Ja
to
Ziksiu, jak coś, to na nagraniu tego odcinka będzie wiadomo, dlaczego w generalce
przestał wtedy.
ty chuju jebany.
straciłem punkt.
Ale co ma piernik do wiatraka?
Ja nie mówię o tym, że teraz mam ostatnie miejsce, tylko
takie szczęście, że odbije się kurwa od ściany i mnie wyjebie w drugą stronę, zawsze.
Jechałeś sam, mógłbyś się zatrzymać.
No tak, no ale musiałem nadrobić, no i wiesz, musiałem
Jakbyś postawił kebaba, też bym ci oddał miejsce, jak wszyscy.
Ja pierdolę, i wy jesteście takie kurwy farmazoniarskie, bo wy ty sobie musisz kurwa, ty szczerze jebana
O, no i patrz, no, jak ty, jak ty
I Zikciu, Zikciu to jest Bóg Grida, naprawdę.
To jest Bóg Grida, no on
Grida, naprawdę.
To jest taka
ma błogosławieństwo, ma błogosławieństwo.
Ja pierdolę zawsze to samo, kurwa. Za szybko wejdę w ten zakręt i się rozjebie.
No i znowu zapomniałem włączyć dźwięku podwójnego.
Bo ten zakręt, ten zakręt się tak bierze.
Potion! Potion!
Nie chciałem.
Zresztą potion to mnie wypierdoli.
Dobra, okej, okej, rozumiemy Zikciu, rozumiemy.
Nie dotknij cię, nie dotknij cię.
Do, dobra, kurwa, jesteś...
Nie kaban. Chciałeś.
Zajechałeś mi drogę, perfekcyjnie drogę zajechałeś mi.
Przecież ty też mi wyjebałeś.
Ej, no.
Jacob zwolnić, żebyśmy się pościgali?
No dawaj, dawaj, dawaj. Byłoby fajnie.
No.
Że jestem czwarty.
Ja nic nie mam do tego, że ty mówisz, że Jacob to mój piesek, to nawet jest całkiem śmieszne, ale to też nie mnie, to też się nie pojawiało.
Jak wziąłem na prostej?
No ale kurwa,
Tylko że jakby jest co innego być pieskiem takim, że wiesz, a co innego jakby się
No tu ładnie zrobiłem, nie powiem, no.
To jest pierdolenie, zawsze wymyślasz Pomaga i przytakuje do tego.
Pieskiem, nie? A ja ci chociaż kebabów nie stawiam. No dobrze, ale ja nie stawiam kebaba za to, nie? Więc to jest sytuacja.
Ale, no ale to jest no i widzisz, no i właśnie taki farmazon jak mówię, ty I ty tak społeczeństwu najebiesz do głowy, że oni wszyscy w końcu w to uwierzą, że faktycznie tak było, ty.
Kurwa!
Ale jak i było przecież, dobrze o tym wiem.
Dobra, Jacob. No i dwaj, dwaj kumple się atakują.
Jacob, wjeżdżam w ciebie, sorry.
Ale po co, po co?
No wjeżdżam, stary.
I tak Ale no dobrze, no, możesz, no dobrze, no, możesz jechać, ale masz Potiona też tutaj.
Kolejnego pieska, kolejnego
O,
nie wiesz.
pieska Nea Potion oczywiście.
Nie, jesteś zwykłą kurwą bitą.
Ale psiny tam z tyłu, kurwa, były.
I tak nie dało.
Teraz widzisz tą dziweczkę? Słyszysz?
I tak, i tak to nic nie dało.
Ale dobra, no tobie Kabano słabe samochody pikuje, żebyś był wyżej w generalce.
Ale, Ale co, ale ty sobie tak tłumaczysz, bo, bo s-
No właśnie. Ale co- a to jest- No,
A Potion, a, a Potion jedynie dla niepoznaki dobrze jeździ.
skończyłeś ostatni.
Ale dla mnie to jest najbardziej pojebane, że co można załatwić sobie za kebaba.
Przecież jak ja,
To jest dla mnie pojebane.
Że nie było już jawnej ustawy, co nie?
Ale co ty gadasz, ale co ty gadasz, Zjeb, jak potem mnie wykurwił w tym meczu? Po co farma?
No właśnie, żeby lekkie pozory były, żeby nie było właśnie, wiesz.
Dla niepoznaki.
Nie miał miejsca, więc i tak cię wyjebał.
Ale boli cię, boli cię to, że jestem nad tobą, czy co?
Nie boli to, że za kebaba można tyle rzeczy załatwić.
No i dobra, no i będzie. Dobra,
Łyknął tego kebaba, to więcej trzeba bejtować, jak łykasz.
Patrz, patrz, jak na, jak na tak traktujesz, to zacznie jak będzie zachowywać, a jak ten, jak my się będziemy nawzajem, to każdy ma ustawę.
No ale kurwy jebane, no jak wy mnie atakujecie w pięciu na jednego, no to liczę, że wam zaraz kurwa napierdolę was, nie?
No nie, po prostu chodzi o to, że mówimy prawdę, a za każdym razem się śmiejemy, bo to nie jest prawda.
Chodzi o to, żebyś nie wpaść w błoto, kurwa. Opowiadasz farmazony,
No o co chodzi w końcu z tym kebabem?
Ja już
manipulujesz, no bo oni sobie
No chodzi o to,
ci tłumaczę.
myśleli, że ja im stawiam kebaby
że Neo stawia kepsa kabanowi, a kabanu
No ja stawiam
i się
potem oddaje miejsce w grze.
kebstowi, żeby miał pierwsze mie- żeby miejsce oddawali.
Jaki kataryniarz, ty widzę, że Derko kurwa z, dzisiaj z tym, kataryniarka kurwa się odpaliła.
<laughs> Kataryniar?
<laughs> Po babce. W końcu rodzinne, co nie?
A ty kabanoś...
Piesek.
Patrzę jakie ja mam tempo.
Ej, no ale no tak szczerze, ale no, tak szczerze.
Ty kurwo kabanowska, widziałeś co mi
I mnie zarzuciło! Ale widziałeś, że mnie zarzuciło?
Ale tak szczerze, na Oktobriefował Kabanosa.
Nie, dobra,
Co on hamuje, kurwa, debil jebany.
Oj, Neo, Neo.
Kurwa, Jacob to, Jacob to jest król hamulca, kurwa, co nie?
Boli.
Nie kurwa.
No jest król hamulca.
Boli dupka Leoś, co? Bo nie, nie postawiliśmy kebaba, to ci nie odpuszczę, no właśnie, boli co?
Zaraz, kurwa, zaraz będziesz w kanionie.
Weź go kurwa rozjeb, bo te skały, bo mnie kurwa popierdoli, nie dojedziemy nigdy do tej stawki.
Zaraz będziesz w kanionie, zaraz będziesz w Chyba, że się rozjebie prędzej samemu.
Gdyby był kebab, to bym inaczej zareagował gazem, hamulcem, ale wiesz.
Ale-
Na utkanej na polskim się jedzie.
Na pierwszym miejscu, a propos.
Oj, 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 oj.
No Zikciu nie rozmawiaj, bo jeszcze się rozkojarzy, wiesz,
No, nie, nie rozmawiaj tak, nie gadaj tak dużo.
No hamulec, kurwasz!
Otio.
No, zjebałeś się sam, no kurwa, jeszcze mnie skręciłeś pod koła, to takie inciarskie było, no.
Ej, ty- ej, Nie, ej nie, ty kurwa człowieku hamujesz. Co ty robisz, człowieku? Ty jak kubica od boku do boku jeszcze z hamulcem kurwa wciśniętym.
A, a w takim jak G, widzisz go? Za G? Czy patrzysz za siebie?
Nie no, Potion, jak to się dzieje?
Mówisz coś Zikciu, czy będziesz tak na utkanej do końca?
A Zikciu, czuje, czujesz ten oddech na karku?
Szczerze nie.
Ej, no.
Na nie połowy
Nie, bo muszę się skupić, kurwa, mam kurwa,
Nie czuję.
Ale nie, chcę coś miłego powiedzieć wyjątkowo.
Ale nie mów, nie mów, nie mów, bo muszę się skupić, żeby twojego kumpla najebać.
To jest na piątky, na piątce.
Jacob.
To obydwoje zaraz lecicie w las.
Kurwo, kebaba ci postawiłem.
Oj.
Kurwo, już prawie nam wyszło, że tak.
O, o, mówiłem.
Zikciu coraz bliżej.
Ej, Neo.
Co?
O kurwa, tu jest ciężko.
Bo potem, bo po tym wyścigu stwierdzam, że chyba już daleko nie zajdę w tym sezonie, to mogę dołączyć do twojej drużyny, do twojej drużyny gridowskiej.
Co, kurwa?
Że będę jednak, wiesz, że będziemy sobie najpierw wychodzili, ja będę teamował.
Ale wałek, ale wał, ale wał. Ale wałek,
Co się stało?
ale wałek.
Ale nie powiedz, co się stało, a nie.
Hamulcowa, kurwo, rozjebie cię kurwo przed metą. Jeszcze
No czekam, czekam, czekam.
Kabanos.
Jebał, a tak samo bokiem, tak
Odpuść,
Jo.
samo.
Razem.
No ale za, zajechałeś mi drogę, wiesz,
Ale to specjalnie było.
Tak samo Tak samo
Wiem.
<laughs> Ale to już nie specjalnie było, jak poleciałem.
Nie, Zikciu przyjechał w, praktycznie w to samo miejsce co ja. Też bokiem.
Ale wałek.
Nie jakiś kurwa piksel jebany, nie wiem, wystawało coś za tej barierki, nawet nie wiem co to wystawało za tej barierki.
Powiem tak, golfer to
Rozjebało.
Ty nie widziałeś, to co, że teraz nie oglądałeś.
takie gówno.
Bo byś się wkurwił.
Oj, coś tam się wydarzy zaraz.
Widziałem właśnie, dlatego nie komentuję. No widziałem, no właśnie ja się po takim czymś rozjebałem.
No bo Grida to pomaga, tak szczerze.
Cały wyścig, kurwa, bezbłędny. Tu nagle leciutko otarłem się kurwa o bandę i mi jakiś piksel.
Ale nieźle, Leoś.
Ja
Jaki kurwa śmieci pany. Nie, jadę do ciebie do Wielunia, skończyła się kurwa twoja gadka, rozjedzie ci pół mieszkania.
Ale słuchaj, ale bardzo się starałeś, co nie?
Jaki Ty
Ale kabanu z derkiem jaką tam.
Chuj ci w dupę kabana pies.
kurwa jebana paszczurzyco pierdolona.
<laughs> Ja pierdzielę.
Ale Leoś, ale Leoś twoja wina, Leoś twoja wina.
Pies. Jesteś taki pies, jeździsz takim beznadziejnym autem, nie dasz punkta nawet.
Ale nie, zacząłeś sam, to ci kurwa pokazałem, gdzie raki zimują, a ty kurwo Toxicate'a zamiast kurwa wiesz, uczciwie się przepychać, to kurwo mnie na drzewo wjebałeś. Kończysz kurwa, twoje Sentinos Way się kończy kurwa w tym gridzie, przysięgam. Śmiać się będę ostatni.
No łatwo.
Ty śmieciu, co za kurwa podliniak.
No łatwo.
Ja nie wierzę, co to był za wałek, szczerze.
No wracając do rozmowy, to dałoby radę Neo, że ja ci obstawię
Nie wiem, ja tu powinienem, kurwa, mieć więcej
O, jak tyle samo punktów, Jacob,
kebaba.
No nie, nie, ja powinienem mieć stary kurwa pięćdziesiąt parę.
No ja tu straciłem tyle punktów, tak szczerze, ja tu powinienem mieć co najmniej szesnaście, bo ja byłem na drugiej.
Kurwa, co za pies, jaka kurwa psina.
Maksymalnie szesnaście, Michu, maksymalnie szesnaście.
No jak?
No
No maksymalnie, no.
Ale chociaż starałeś. Neo, chociaż się starałeś.
No gdzie przecież ja cię tak doganiałem z każdym, z każdym zakrętem byłem coraz bliżej ciebie.
Jak to było? Jak to było?
Neo, Neo, Ne- Neo, chociaż się starałeś, ale z gry wyleciałeś.
Tempa, tempa.
No sorry, cię bardzo.
Ja pierdolę.
No, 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 ale przegiąłeś w ostatnim, bo ja tak, wiesz, jak ja cię wyjebałem, to porówni wystartowaliśmy.
No.
No, no tak, no wiem, ale potem się popisałeś za mocno.
Bo wziąłem cię razem ze sobą.
No znowu masz auto z napędem tym chujowym.
Ja pierdolę.
No, mi się dobrze z tym jeździ. Ale lagi.
Neo, niewidzialny jesteś.
Ale kurwa Zikcioska.
Ale ty jedź, kurwa, bo tak zamulać.
No nie, no nie, ty kaban jesteś takim psem, ja.
Ale stary, ja prosto jechałem. O, już gruby oczywiście.
Wjeżdżasz na pełnej tam, gdzie lubię.
Nie wiem, Jacob, po chuj.
No ale kurwa po chuj ty
Ale co po chuj, nie jeźdź tempa.
Ale ty jedź, bo ty szczerze tak wolno...
jebany kurwa kasztanie.
Ale to, ale to przepraszam, ty Zikciu żeś zamulał teraz.
Jak?
Nie no nie
Nie pisz farby,
Gdzie zamuliłem?
kurwa.
mam nagrane.
No to nagraj, bo ja nie wiem...
Ja biorę kurwa Mustanga i rozpierdalam zaraz kurwa tego kurwę.
A co rozumiesz przez zamulenie, gdzie cię biorę, kurwa...
Chłopie, on normalnie leciał, a ty w niego na prostej wjeżdżasz.
Gdzie No to zamulałem czy nie? To definicję zamulania mi powiedz.
Nie no rozpierdala ci auto i taki
Zamulanie to chyba wolno jechać.
Zikciu, kurwa, Zikciu, co ty robisz?
śmieć kurwa i se jedzie zadowolony.
Zikciu, kurwa, jedź! A odjebałeś Zikciu teraz.
Nic nowego, jakby pierwszy raz to zrobił, co nie?
Ale niepotrzebnie, bo w sensie nawet z tego nic nie miał. Jeszcze gorzej mu to wyszło.
Michał, bo się schamuje.
Bo byłeś duchem nagle i już myślałem, że się wezmę na ten duszek.
No, ale znałem ten duszkiem, tak jest.
A tu nagle mi się pojawił.
Tak rozjebane auto przez te kurwy.
Ale nie, szczerze Potion, to ty tu taki hamulcowy w tej, w tym konkretnie wyścigu.
Kurwa, wy macie...
Dosłownie ja sobie przehamowałem, mogłeś mnie ominąć kurwa, bo zawsze to się...
Jak żółw tak szczerze w tym wyścigu.
Kurwa! Kolejny, tak to teraz wiem o co chodzi ci, ale no...
A ja ci ciągle biorę, ja ci ciągle biorę.
No ale po chuj mi wierzę w dupę, kurwa, masz mnie ominąć,
No,
<laughs>
kurwa! Ty jesteś taki kurwa zjebany, masz kurwa całe trzy pasy kurwa jebane,
no. No nie, ale ty tak zamulasz, ale ty tak
No, no to
a ty
zamulasz.
jest Zikciu, to jest
kurwa...
Nie,
A ty musisz
Zikciu,
To jest...
przejechać samochód, kurwa!
to jest Zikciu.
Ty jesteś tak...
nie, tak szczerze,
A...
To jest, to jest klasyk Zikcia, klasyk.
tak wolno je... W ogóle nie masz tempa Potion w tym wyścigu. Zero tempa.
No a ty to masz, a ty to masz, tak.
Ale nie, szczerze, piąta sytuacja, gdzie biorę Potiona jadąc kilometrów szybciej.
Noga z gazu.
Nie, bo ten zakręt się wypierdolisz, a ja nie. No właśnie.
No tym golfem nie da się driftować, tak szczerze.
No nie, no bo ma napęd na przód, tak coś
Ale na, przynajmniej kebab, przynajmniej kepsik za darmo był.
No właśnie, nie? Aż to coś.
No, no i farmazony wymyślone na szybciorka jest klasunia.
Nie, a kto jest drugi, kto jest trzeci?
No bo
Drugi Neo, trzeci Kabano.
No to dobrze, bo z... myślałem, że jak będzie drugi Kaban, to tam jakiś wałek, że wiesz, ta inna zmiana pozycji.
Chociaż może się wymienią, może się wymienią, może Neo teraz oprócz Kepsa postawi też drugą pozycję.
Tak, tak, a odpuść troszeczkę gaziczku, to wtedy pogadamy inaczej.
Ale nie, to już Kabano specjalnie powiedział, że nie da się driftować, żeby miał wymówkę, że nie wyprzedzi go.
Szczerze, Derko, tu jest mój sektor, cię Neo biorę, tu cię Derko biorę.
Mądralo golfem.
To jest mój sektor.
To ja to
To jest mój sektor.
Tylko, że ja tutaj Wiktor powiem ci, że ja zapierdalam tutaj się w tym wyścigu, bo już mam wyjebane.
Nie, to jest mój sektor, pa, ja cię biorę.
To szczerze więcej gadasz niż robisz.
No daj pozycję, widzisz, że nie masz tempa.
Nie
No daj, bo postaw mu drugie miejsce jeszcze kebaba.
Kurde.
Nie. A Potion to tam coś powie dzisiaj w tym wyścigu?
No,
Potion już po- powiedział całego rage'a.
Teraz wiesz, specjalnie, specjalnie
Wystarczy.
Mi się po prostu jak wiesz, na początku ci mówią, że...
żeby nie było, kebaby,
A, pójdź gadać.
Że zamulasz.
Nie no, szczerze, Potion hamulcowy w tej.
No i tutaj Dareczku niestety, no te dwie dyskwalifikacje trochę średnio obniżą.
No to niestety, no. Na pewno będziemy o tym pamiętać e, w ostatecznym tym problemu.
A to jest ostatni.
Będzie na pewno wyliczana hipotetyczna sytuacja, jakby zmieniły te punkty.
To powiem tak, Ziggy. Powiem tak, mówisz, że tak zamulam, a jesteś jedno miejsce nade mną, kurwa.
Ale
Zamulaczu.
nie, bo ja, no zobacz, d- okrążenie miałem prawie trzecie najlepsze.
A zobacz w tabelę.
Zobacz tabelę.
<laughs> No właśnie.
No Neowi się farknęło,
Po prostu psy szczekają, a
Najlepsze to, że-
Co?
karawana jedzie dalej.
Najlepsze jest to, że nawet, nawet jak wygram ten wyścig, to, nie, to będę ostatni.
Jedzie dalej.
To jest tak.
A to już koniec był.
Koniec.
A, faktycznie, bo myślałem tam.
Moi drodzy, dziękuję wszystkim za odcinka.
No to jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Trzeba jeszcze jeden co najmniej.
Wiem, że wam się podobało.
Jeszcze jeden, bo potem oddaję Jabłkowi.
No to nawet w ogóle nie podchodzi żadnej dyskusji.
O,
O, dead.
Deadpool.
O, idealnie.
Tu się zrobi ciekawie.
Filip z Konopi na nowy odcinek.
No bez kitu.
No i tym akcentem zaczynamy nowy odcinek zaraz.
Nie, tym miłym akcentem kończymy trzynasty odcinek drugiego sezonu Grida dwa. Dziękuję za oglądanie.
Ej, a wiecie co jest powalone, że mamy trzynasty